Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z grawerowaniem laserowym i boisz się, że to skomplikowany sprzęt tylko dla zaawansowanych, to mam dobrą wiadomość. Creality Falcon A1 to laser, który od samego początku został zaprojektowany z myślą o totalnych noobach. Tu nie trzeba nic składać, nie trzeba ustawiać miliona parametrów, nie trzeba się znać na materiałach. Wszystko działa praktycznie od razu po wyjęciu z pudełka. Kamera, automatyczne rozpoznawanie materiałów, uproszczony interfejs to sprzęt, który ma działać szybko, łatwo i bez frustracji. W tym filmie przetestuję go na różnych materiałach i sprawdzę nawet, czy da się wygrawerować coś w ziemniaku. Creality Falcon A1 to kompaktowy, łatwy w obsłudze laser do grawerowania i cięcia, który kosztuje około $550. To urządzenie nie tylko dla hobbystów, świetnie sprawdzi się u każdego, kto chce rozpocząć przygodę z grawerowaniem bez doświadczenia. Oferuje moc 10 W, obszar roboczy 305 na 381 mm i maksymalną prędkość do 600 mm na sekundę, co pozwala na szybkie i precyzyjne grawerowanie w drewnie, akrylu, skórze i innych materiałach. Można też dokupić Smoke Purifier, który odprowadza i filtruje dym, oraz Rotary Kit Pro, przystawkę do grawerowania na przedmiotach cylindrycznych, takich jak kubki czy butelki. Dzięki temu Falcon A1 staje się kompletnym, wszechstronnym narzędziem do tworzenia dekoracji, tabliczek, prototypów i personalizacji gadżetów. W zestawie z Creality Falcon A1 dostajemy kompletny sprzęt gotowy do pracy. Nie musimy nic składać. Na obudowie znajduje się m.in. kluczyk zabezpieczający, przycisk awaryjny oraz wejścia do podłączenia akcesoriów. Z tyłu montujemy rurę odprowadzającą opary. To ważne, bo podczas pracy laser wytwarza dym, który potrafi mocno śmierdzieć, więc rurę trzeba wyprowadzić na zewnątrz lub do tego oczyszczacza, który możemy zamówić osobno, jeśli nie mamy możliwości wystawić rury na zewnątrz. Dodatkowo podłączamy urządzenie, które się nazywa Air Assist Equipment. To taka pompka powietrza, która dostarcza strumień powietrza bezpośrednio w miejsce pracy lasera. Teraz czas na kalibrację. Wkładamy kartkę kalibracyjną. W każdym miejscu pokazanym w programie robimy zdjęcie i potem maszyna graweruje 4 punkty na dołączonej drewnianej płytce. Te punkty musimy połączyć w programie jak najdokładniej. Im lepiej to zrobimy, tym większa precyzja później przy grawerowaniu na różnych przedmiotach, więc serio, zrób to ostrożnie i spokojnie. Następnie przykładamy tą metalową część do kalibracji na produkt, na którym chcemy grawerować i sam grawer obniżamy do poziomu tej części. Po tym procesie możemy już działać i tu mnie to zaskoczyło, bo wszystko jest mega proste. Na pierwszy ogień wrzuciłem logo LowcyChin.pl na drewnianą deseczkę. Wklejam zdjęcie, wybieram materiał, ustawiam moc i gotowe. Grawer rusza. Efekt? Logo wyszło niesamowicie dokładnie. Potem zrobiłem jeszcze jedną próbę. Tym razem ustawiłem opcję wycięcia, czyli najpierw maszyna graweruje logo na niskiej mocy, a potem tnie maksymalną mocą dookoła. I w efekcie mam plakietkę z wyciętym logo. Wygląda super i od razu widać potencjał tego sprzętu. Próbowałem grawerować naprawdę na wszystkim, co miałem pod ręką. Zacząłem od noża, grawer na metalu. Nawet zrobiłem dwa przejazdy w tym samym miejscu, żeby zobaczyć, czy efekt będzie mocniejszy, ale jest naprawdę minimalny. Na rączce noża ustawiłem 10% mocy, bo przy większej plastik zaczął się wypalać i zostawały brzydkie ślady, więc tu raczej trzeba działać ostrożnie. Później wpadłem na pomysł grawerowania w ziemniaku. Brzmi głupio, ale chciałem sprawdzić, czy da się zrobić logo LowcyChin.pl na ziemniaku. Efekt? Logo widać, ale dość słabo.
Myślę, że jakbym obrał i dokładnie wyczyścił ziemniaka, byłoby lepiej. Na skórzanym notesie wyszło za to świetnie. Logo jest ostre, wyraźne, mocno kontrastowe. Wygląda profesjonalnie. Szkło to inna historia. Próbowałem na starej butelce po perfumach i praktycznie nic nie widać, więc ten laser jest za słaby do szkła. Wpadłem też na pomysł zrobienia podkładki pod piwo. Najpierw wygrawerowałem grafikę piwa, a potem wyciąłem kształt tak, żeby była mniejsza i teraz mam personalizowaną podkładkę. Na koniec spróbowałem wygrawerować numer na kluczu, żeby nie zgadywać, który jest do których drzwi. Tutaj wyszło super. Teraz od razu wiem, który klucz jest do czego i nie muszę za każdym razem wkładać pięciu identycznych po kolei. W sumie ten sprzęt daje masę możliwości, a ja dopiero się rozkręcam. Jeśli macie jakieś pomysły, na czym jeszcze można coś wygrawerować, piszcie w komentarzach. Może zrobię z tego kolejny film i przetestuję wasze propozycje. Co do plusów, ogromny plus za zamkniętą obudowę, bo dzięki temu dym i zapach praktycznie nie wydostają się na zewnątrz, zwłaszcza jeśli podłączymy rurę odprowadzającą. Sam program do obsługi tego lasera jest banalnie prosty. Robimy zdjęcie przedmiotu kamerą, a potem w programie ustawiamy dokładnie, gdzie ma być nasze logo, napis czy grafika. Obudowa ma też taką fajną opcję, że możemy zdjąć dolną część, więc da się wsunąć coś grubszego pod laser. Jeśli chodzi o minusy, smród jest minimalny, ale tylko wtedy, gdy obudowa jest zamknięta i rura odprowadza opary. Gdy zdejmujemy dolną część obudowy, dym leci na zewnątrz i wtedy śmierdzi już mocno, więc jeżeli chcemy grawerować na grubych przedmiotach, musimy się z tym liczyć. Drugi minus jest taki, że ten laser nadaje się do przedmiotów o grubości maksymalnie około 4-5 cm. Jeśli chcemy coś grubszego, to już kombinacja z podkładaniem i zdejmowaniem dolnej obudowy jest trochę upierdliwa. Poza tym to sprzęt typowo do grawerowania na płaskich lub lekko wypukłych powierzchniach, więc nie wszystko da się tutaj ogarnąć w domowych warunkach, ale do prostych projektów działa naprawdę świetnie. Podsumowując, Creality Falcon A1 to sprzęt, który robi dokładnie to, co obiecuje producent. Jest banalny w obsłudze, nie trzeba go składać, a program i wbudowana kamera sprawiają, że nawet totalny laik ogarnia grawerowanie w kilka minut. Jakość graweru jest świetna na drewnie, skórze czy plastiku. Ma swoje minusy: ograniczenie grubości przedmiotów i zapach dymu, gdy zdejmujemy dolną obudowę. Ale ogólnie to sprzęt, który mogę spokojnie polecić każdemu, kto chce zacząć zabawę z laserem bez zbędnego kombinowania. Dajcie znać w komentarzach, co wy byście chcieli wygrawerować i na czym. Może zrobię z tego kolejny film. A jeśli lubicie takie testy i chcecie więcej recenzji sprzętu, to subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Link do sprzętu jak zawsze na stronie LowcyChin.pl lub w opisie tego filmu.